Radiostrada.
Czwartek, piątek, sobota, niedziela, cztery dni wolnego. Taki weekend przed nami, kolejny długi weekend po polsku. Już jak przed chwilą mówiłem, Gaj, Libertów, Lubień, Nowy Targ, Poronin, Zakopane, Mszana to te miejsca, gdzie już w tej chwili stoimy w korkach. Więc to będzie czas podróży. Pogoda taka sobie, ale ja myślę, że mimo wszystko tysiące osób wyjedzie, żeby spędzić ten czas poza miastem. Komisarz Joanna Biel-Radwańska, Małopolska Policja, Komenda Wojewódzka Policji w Krakowie.
Witam Państwa, witam, witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry. Marek Handwerker z naszej redakcji Radiostrady.
Dzień dobry.
Dziś widziałem w akcji grupę Speed. Bardzo byłem zadowolony, bo akurat jeżdżę dość często tą drogą i widzę, co się na niej wyprawia.
Ale nie do ciebie, nie tak, tak.
Mareczku, mogę dokończyć zdanie? Dziękuję. Więc widziałem właśnie tą grupę, która odłowiła tam takiego człowieka, który, który szalał i, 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 i ta grupa działa od miesiąca, tak? A wyniki są...
Tak, dokładnie, dokładnie od dziewiętnastego lipca działa na terenie Małopolski grupa SPEED. Do tej grupy SPEED powołanych zostało około pięćdziesięciu policjantów. Policjanci ruchu drogowego kierowani są w miejsca, gdzie właśnie dochodzi do rażących wykroczeń w ruchu drogowym. Policjanci przede wszystkim reagują właśnie na nadmierną prędkość. I tutaj przez jedenaście dni działalności tej grupy SPEED, no, zatrzymaliśmy prawie czterdzieści praw jazdy za przekroczenie prędkości o pięćdziesiąt jeden kilometrów więcej niż obowiązuje na terenie zabudowanym. Więc tutaj jakby ci kierowcy stracili to prawo jazdy na trzy miesiące. No jest to dla nich ogromna dolegliwość, ale może i ogromna nauczka na to, że no niestety na obszarze zabudowanym jechać z prędkością sto jeden kilometrów na godzinę, no to jest śmiertelne zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego.
Jest to rzeczywiście nauczka dla wszystkich, dla potencjalnych piratów drogowych i dla, bo to, co się dzieje na, na drogach tych właśnie, zwłaszcza poza miastem, gdzie prędkości tak naprawdę ustala kierowca, a nie to, co dzieje się przy drodze, co jest na znakach. Każdy ma swoją wykładnię prawa i tego, jak należy jeździć. To, to, to woła o pomstę do nieba, więc liczę na to, że to troszeczkę ostudzi temperament tych właśnie młodych szaleńców.
Tak, właśnie my y, grupę SPEED kierujemy w te miejsca, gdzie na podstawie analizy stanu bezpieczeństwa, jak i krajowej mapy zagrożeń bezpieczeństwa dochodzi właśnie do największej ilości zdarzeń, naruszeń prawa skutkujących powstawaniu właśnie wypadków tych najcięższych w skutkach.
Mhm.
Tutaj również bierzemy pod uwagę te informacje od obywateli, które wpływają na skrzynkę Stop Agresji Drogowej, czy też właśnie mail, drogą mailową, przekazując nam te wykroczenia, gdzie rejestrowane są przez obywateli. I tam właśnie policjanci są kierowani po to, żeby eliminować z ruchu tych, którzy popełniają te najgroźniejsze wykroczenia.
Dość często zdarza się tak, że jadąc na taki właśnie weekend, yy, gdzieś tam trochę postoimy w korku, a potem jak już się z tego korka uda wyjechać, to hulaj dusza. No i tutaj właśnie bardzo często do wypadków dochodzi.
Tak. Tak, już biorąc pod uwagę ten już trwający długi weekend, bo można powiedzieć, że już mamy teraz wyjazdy, nad bezpieczeństwem w Małopolsce będzie czuwać blisko dwa tysiące policjantów ruchu drogowego.
Tak, tak.
No będziemy nadzorować te główne ciągi komunikacyjne, tak jak już wspomniałeś, duże natężenie ruchu mamy na Zakopiance. Większość turystów właśnie chce odwiedzić jeszcze w te ostatnie jakby podrygi wakacji, chcą pod, odwiedzić Zakopane, tudzież okoliczne miejscowości, dlatego te patrole ruchu drogowego szczególnie będą właśnie zlokalizowane w tych miejscach.
Mhm.
No będziemy się starali tutaj ułatwiać ruch tym kierującym, będziemy kierować na drogi objazdowe, no i w miejscu powstawania zatorów, jeżeli to będzie oczywiście możliwe, będziemy podejmować ręczną regulację ruchem.
Grupa Speed działa od niedawna, jest bardzo skuteczna, ale pamiętajmy, że poza grupą Speed są jeszcze inne jednostki i inni policjanci ruchu drogowego, którzy właśnie przez cały czas pracować będą. Będą akcje dotyczące trzeźwości, prędkości i
Tak. Będziemy reagować na te wszystkie, wszelkie wykroczenia popełniane przez e, uczestników ruchu drogowego. Tutaj e, mówimy o tej nadmiernej prędkości. Chcę przypomnieć, że każda kontrola drogowa będzie związana z badaniem trzeźwości kierującego. E, w, w, mamy takie doświadczenia, że takie długie weekendy e, są często zakrapiane alkoholem. Wiele osób nie zdaje sobie, tak, wo, wiele osób nie zdaje sobie sprawy, wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że wsiadając za kierownicę po e, alkoholu narażają na niebezpieczeństwo tak siebie, często i swoich bliskich, wioząc rodziny, jak i innych uczestników ruchu drogowego.
pogoda barowa się mówi, tak? A to, ale to nie, nie kierowanie po tym.
Dlatego staramy się wyeliminować tych, którzy no, prowadzą pojazd po alkoholu.
A pani komisarz, takie podstawowe wykroczenia, które najczęściej można spotkać u kierowców, bo ja tu tak sobie tobie wypisałem, że rozmowy telefoniczne, nadmierna prędkość, yy, wyprzedzanie na przejściu dla pieszych. Jakie jakieś podstawowe rzeczy?
Tak, to są te takie główne, to są właśnie te podstawowe, y, główne, y, główne błędy popełniane przez y, kierujących. No myślę, że tak y, w stu procentach mogłabym powiedzieć, że y, głównym błęd, grzechem kierujących to jest no, ta ciężka noga i jazda z nadmierną prędkością, bo każdemu się spieszy, a niekoniecznie jest to bezpieczne.
A, a ja zauważyłem, analizowaliśmy kiedyś z Marcinem zdjęcia z wypadków i okazuje się, że na każdym zdjęciu z wypadków jest ciągła linia. To jest taki błąd, który często popełniamy. Obojętnie, czy jest Ciągła linia czy przerwana, mhm. uważamy, jak tylko nam się chce wyprzedzać, to wyprzedzamy. Mieliśmy taki przypadek, jechaliśmy kiedyś wspólnie do, do Szczawnicy i widzieliśmy takiego delikwenta, który poszedł na ciągłej linii, chciał wyprzedzić na prawym zakręcie.
To jest takie społeczne przyzwolenie.
Dojechał do zakrętu, po prawej stronie były samochody i, i zgłupiał, no bo zastanawialiśmy się, czy on jest normalny. No, jak za, no to jaki...
No to brak wyobraźni, prawda? I przewidywalności.
Może rzeczywiście to nie jest zły pomysł, żeby kierować na badania psychiatryczne takich, bo to, to trzeba coś już musi być nie tak, jeśli ktoś takie rzeczy robi.
No wiecie co, no nie wiem, co z nimi zrobić, no bo... No bo wie, ja rozumiem, gdzieś tam prosta jest i tak dalej, ale zwróćmy uwagę na, na te ciągłe linie.
Nie wiem, czy... Tak.
To nie wymalował ktoś dlatego, że, że chciał sobie wymalować ciągłą linię,
Bo miał więcej farby,
Tylko,
bo miał więcej
to.
tylko jest tam taka potrzeba, jest zakręt, więc musi się stosować.
farby, tylko widzimy ciągłą linię, zatrzymajmy się w tym. Jest tak, ogólnie patrząc na kierowców, to generalnie jest lepiej, bo widzę, że już jadą w kolumnie spokojnie, jadą tą samą prędkością. Te, te samochody są teraz szybkie, już nie ma. Nawet jak się y, w korek dostanie za samochodem ciężarowym czy, czy autobusem, to one jeżdżą naprawdę z dużą
Mhm.
Ale tu trzeba przyznać, że faktycznie ja przynajmniej tak z, z własnych obserwacji, jak jeżdżę po polskich drogach, że tej agresji jest trochę mniej niż parę lat temu, że paręnaście lat temu to naprawdę było, był strach czasem jechać drogą.
prędkością. Tak.
Szaleńcy, wariaci, agresje, palce pokazywane.
Tak, tak, tak.
Dzisiaj tego jest mniej.
Jakby mniej, nie wiem, może do tych kierowców dochodzi, że skutki właśnie wypadków drogowych są tragiczne. No, no.
No właśnie mamy tutaj taką mapę.
Sami sobie to robimy.
Właśnie, sami sobie, sami sobie to robią, więc y, myślę, że uważają, że nie, nie warto za wcześnie odchodzić z tego świata i, i ta, to bezpieczeństwo należy zachować.
No właśnie. Jakbyśmy mieli jeszcze takich kilka porad na ten długi weekend yy, dla kierowców, jak wyjechać, dojechać bezpiecznie, jak wrócić bezpiecznie. Przede wszystkim nie wszyscy musimy jechać głównymi drogami, prawda? Warto się zastanowić, którędy pojedziemy.
Tak, tak. Sprawdzić sobie te drogi alternatywne, sprawdzić sobie, czy na tych głównych ciągach są duże, jest duże natężenie.
Mamy teraz to urządzenie.
Teraz praktycznie każdy ma już G P S w telefonie, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo wygodne. No i przede wszystkim musimy być wyspani, wypoczęci, no bo trudno jest wybierać się w trasę będąc zmęczonym, bo to też powoduje ogromne niebezpieczeństwo na drodze. No zdejmijmy nogę z gazu.
I róbmy przerwy. Zróbmy przerwy w jeździe.
Tak.
To nie jest ciągiem, musimy dojechać, bo się jeszcze długie są.
No i tutaj ta życzliwość. Życzliwość na drodze. E, Wiadomo, że jadąc na wyjazd taki wypoczynkowy, wiele osób wyjeżdża, no i są korki, są, jest duże natężenie ruchu. Bądźmy cierpliwi, nie przeklinajmy.
Partnerstwo, a nie, a nie agresja i wrogość.
Tak, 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 tak. I na pewno dojedziemy bezpiecznie do celu.
No i tutaj właśnie to, o czym była mowa, że pamiętajmy, że to też czas, kiedy więcej jemy, więcej pijemy i niech to nie ma wpływu na nasze prowadzenie samochodu. Pamiętajmy też, że po alkoholu, owszem, to w ogóle absolutnie mowy nie ma, żeby, żeby nawet próbować wsiadać za kierownicę, ale pamiętajmy też, że obfity posiłek może powodować, że czas reakcji się wydłuży, że może warto zrobić dłuższą przerwę.
Tak, nie wsiadajmy. Będziemy bardziej ospali, prawda, i, i zmęczeni.
Tak. W podróży nie warto jeść dużych, ciężkich posiłków, warto mniej, częściej lekkie rzeczy i dojedziemy cało.
Jeżeli jeszcze jedna uwaga, jeżeli spożywamy alkohol, to na drugi dzień zastanówmy się, czy możemy jechać, bo to nie jest tak, że to...
Przeważnie nie.
Przeważnie nie,
Przeważnie nie.
Przeważnie nie, zwłaszcza jeżeli hmm.
odpuśćmy.
na przykład ten alkohol spożywamy przez kilka dni, czy nawet parę dni, prawda?
Jeżeli wiemy, że na drugi dzień jedziemy, odpuszczamy. Tak. To się sumuje niestety.
Więc to jest podtrzymywane, sumowane, dlatego no, myślę, że najlepiej podejść do najbliższego komisariatu policji i sprawdzić, czy jesteśmy w stanie wsiąść za kierownicę i prowadzić ten pojazd.
Życzymy Państwu bezpiecznych wyjazdów, bezpiecznych powrotów i bezpiecznego świętowania długiego weekendu. No i liczę, że wszyscy się spotkamy cali i zdrowi za tych kilka dni. Joanna Biel-Radwańska, komisarz Joanna Biel-Radwańska z Małopolskiej Policji była dzisiaj naszym gościem, ekspertem i doradcą. Proszę poważnie potraktować te porady, bo to naprawdę e, ważne rzeczy, mądre słowa i jeśli wszyscy będziemy się do tego stosować, na pewno będzie lepiej.
Dziękuję.